Noc. Pieczęć spada na wosk, a z sali obrad słychać tylko szept. Król z Pragi weźmie Kraków. Kto zapłaci za ten układ? Po śmierci Leszka Czarnego i potem Przemysła II Małopolska szuka spokoju. Część elit zaprasza Wacława II. W 1291 roku król czeski wchodzi do Krakowa. Mieczem niewiele, pergaminem wszystko. Władysław Łokietek próbuje utrzymać tron, ale przegrywa z układami możnych i pieniędzmi Pragi. Ucieka na południe, a czeski władca sięga po całość. W roku 1300 w Gnieźnie zakłada koronę Królestwa Polskiego. Wacław rządzi nowocześnie, opiera się na starostach i lojalnych hierarchach. W Krakowie rośnie znaczenie obozu biskupa Jana Muskaty. Decyzje zapadają przy stole, a potem miecze tylko wykonują wyroki. A teraz ciekawostka. Reforma mennicza króla i srebro z Kutnej Hory dają Europie grosz praski, twardą monetę, którą lubią kupcy. Pieniądz z Pragi smaruje tryby polityki również w Krakowie. W ślad za pieniędzmi idą lokacje miast i przywileje. Pergamin rysuje place i rynki, a kupcy i rzemieślnicy mają dostać spokój, o ile polityka nie wywróci stołu. Nie wszyscy klękają. Na Pomorzu Gdańskim wrze, Brandenburczycy ostrzą zęby, a w Wielkopolsce szemrzą rody. Wacław łata mapę przysięgami, ale każda przysięga ma cenę. Rok 1305. Król umiera nagle w Pradze. Tron i polską koronę dziedziczy młody Wacław III. Ma ruszyć na północ, by domknąć układ. Rok 1306. W Ołomuńcu Wacław III ginie w korytarzu od noża nieznanych sprawców. Układ pęka. Do gry wraca Łokietek. Lekcja? Srebro i pergamin kupią koronę, ale nie zawsze zatrzymają ją przy głowie. W następnym odcinku Władysław Łokietek, zjednoczyciel oblężenia i droga do odnowionej Polski. Jeśli podobała Ci się ta historia, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał. Do zobaczenia.